Czas rozpocząć procedurę ożywiania. Włączyć laser, teraz! Gdzie jestem? Kto ty jesteś? Jestem Robo siedem, twoim nowym towarzyszem. Znajdujemy się w Łodzi roku dwa tysiące sto dwudziestego czwartego. Hej, wy tam! Co robicie w tej części miasta? Może przymkniesz na nas oko, a dostaniesz coś ekstra. Przekupstwo? Myślisz, że dam się tak łatwo kupić? Halo, więzienie, proszę ich zabrać. Musimy się stąd wydostać, Robo. Już się robi, Max. Co jest z nimi nie tak? To musi mieć związek z prezydentem miasta. Jesteś odpowiedzialny za to, co dzieje się z mieszkańcami. Steruję nimi za pomocą specjalnego programu z telewizora. Nie macie ze mną szans. Zrobiliśmy to, bo wierzymy w legendy. Ślepy Max musiał wrócić, by uratować naszą przyszłość.
Na początku widać zniszczenie miasta przez meteoryty, które mają symbolizować to, że natura zemści się na człowieku za jego działania. Następnie widać, iż ze szczątków i zgliszczy miasta wyrasta piękna natura i las. Pnącza natomiast symbolizują więzy, jakie nas łączą z naturą.
Główna bohaterka idzie do Urzędu Miasta Łodzi,
Złożyć projekt budżetu obywatelskiego
by w Łodzi pojawiły się rzeki pełne mleka.
i ten projekt zostaje zatwierdzony.
W wiadomościach jest szok, że w Łodzi w końcu będą rzeki pełne mleka. I tutaj jest scena, gdzie rzeka z mlekiem wypływa i główny bohater się pojawia.
Główny bohater chciał zrobić jakiś trik i mu się udało. Później tę deskę wyrzucił i później chciał zrobić swój wymarzony trik, czyli three sixty flip, ale niestety mu nie wyszło i wstał, ale nagle pojawiła się bomba, która przywołała y, strażnika, którego chciał wyrzucić, ale Appleboy się tym nie przejmował i go rzucił deską i później na nią znowu skoczył, udało mu się zrobić trik. No i powrócił ten ochroniarz I też chciał właśnie spróbować jazdy na desce, ale mu się nie udało, bo uderzył się w czułe miejsce i <laughs> poleciał. Później właśnie y, leci kolejna bomba i dzięki tej bombie pojawia się sponsor. I właśnie zgniata jego deskę i wyrzuca ją poza y, miasto. No i mówi, że od teraz będzie sponsorowany. No i porywają go y, sponsorzy i tak to się kończy.
Pojawiają się gwiazdki i chmury. Spada deszcz jedzenia. Później powstaje większe jedzenie. Później spada.
Na początku robią sztuczki.
Żeby pokazać, że latają.
A kto?
Te zwierzaczki. Ten piesek i kotek.
Teraz trafia piorun i one czarują tą chmurę, żeby była znowu dobra pogoda. Tutaj y, zaczarowały tak, żeby drzewo znów wyrosło, a tu naprawiły wielką wichurę.
No, jednorożce sobie jedzą trawkę i w którymś momencie wylatują. Jeden kicha i słońce odlatuje, wpada do jeziorka. Robi się noc. Jednorożec używa magii, żeby wyciągnąć wehikuł czasu z krzaków i używa magii, żeby cofnąć czas. I się czas cofa. I z nieba zaczęło to wehikuł spadać. Jednorożec spalił to wehikuł i polał wodą.
Pierwszy kawałek naszego filmu jest o tym, o dziewczynie, która robi graffiti, przedstawiającego kota. Potem wychodzi i wchodzą ludzie, którzy po prostu zaczynają podziwiać to graffiti. Z tego graffiti wyskakują koty, które ich przeganiają. I z pierwszej części filmu to tyle. Druga część filmu dzieje się na arenie Fame M M A i tam są właśnie koty białe i koty czarne, które staczają walkę i potem czarne koty wygrywają, spadają im korony z nieba i na tym się kończy.
Na wideo widoczny jest orzeł lecący w stronę miasta Łódź. Pola zamieniają się w, w pagórki, na których stoi Edward ze swoim przyjacielem, widzący orła przelatującego nad miastem Łódź. Edwardowi się przypominają stare dzieje Łodzi i jego różnorodność religijna.
Przypomina mu się, że to właśnie tworzy Łódź. Z łodzi tworzy się klejnot w koronie królewskiej.
To jest Stare Miasto. Poprzez mrugnięcie oczami Edwarda powstaje nowa Łódź, czyli ukazuje się tam jakby ten biznesmen, który macha ręką wszystkim, którzy tutaj są, nie? Bo powstaje nowe miasto i Łódź. Ten jednorożec te gwiazdy wypuszcza, które bardziej upiększają, że to miasto jest jeszcze ładniejsze.
Yo, what's up?
Główny bohater wychodzi ze swojego domu, a tu nagle pies e, skacze. Biją się i Jacket wygrał, główny bohater. Wtedy przychodzi drugi i walczą ze sobą. Jednak główny bohater przegrywa, ale wziął swój kij baseballowy, rzucił nim i go pokonał. I go dobił. I poszedł do swojego domu, a temu zły e, poszedł sobie.